Cześć, dzisiaj witam Was w pracowni, w której bardzo intensywnie ostatnio farbujemy. Dzisiaj pracuję na cztery garnki i przy tej okazji pomyślałam o tym, że podzielę się z Wami pewną zasadą dotyczącą farbowania ręcznego właśnie w taki sposób na gorąco w garnkach. Zasadą, która pozwoli uzyskać jednolite wybarwienia nawet sporych tkanin, sporej wielkości dzianin, takich kuponów, no nie wiem, kilkumetrowej długości. Chodzi o to, żeby cały czas mieszać w naszych garnkach. Tak jak widzicie, co tutaj się dzieje, mieszam e, każdy z tych kotłów po to, żeby tkanina, akurat tutaj mam taki spory kupon lnu w każdym garnku, żeby miała jednolity kontakt z kąpielą barwiącą, żeby te barwniki miały szansę przeniknięcia w każde miejsce, również w jakieś zagnioty, żeby też barwnik nie skoncentrował się blisko dna i nie pozostawił tam jakiejś, no jakiegoś śladu w postaci zacieku czy też osadu, ale także w przypadku barwników, które wydzielają pianę i mają w sobie naturalne saponiny, chodzi o to, żeby ta piana też nie zostawiła jakiegoś wyraźnego śladu. I tak jak widzicie, mieszam garnek, zakrywam. Nawet dzisiaj sobie tutaj z ciekawości stworzyłam taki notatnik, żeby zapisywać, ile razy robię tą rundkę pomiędzy garnkami. I zaczynam na nowo, czyli ten nieustanny ruch powoduje możliwość pofarbowania na sposób jednolity, równomierny, taki, który zupełnie nie będzie przypominał ręcznego farbowania takiego niekontrolowanego. No i będzie jakimś gwarantem dobrego rzemiosła. Tego Wam wszystkim życzę. Jak widzicie, nie jest to bardzo trudne, ale wymaga trochę zaangażowania i jakby nieustannego czuwania przy naszym źródle ciepła i poruszania właśnie tymi włóknami, które mają się zafarbować. To na tyle.